Ktoś może coś nie wiedzieć, nie?
Jeśli ktoś to robi sam, no to fakt.
Proszę. Nie wiem, jakoś tak mi wyszło. I mam nadzieję, że wam się podoba. To moje drugie jajko i to pierwsze. A Bianka, jak u ciebie?
Teraz lepiej wyszło.
O, teraz pomarańczowy?
Mhm.
Ładne.
Brzydkie, prawda?
Ładny.
Tylko tak mówię. Fu, jak to cuchnie tym jajem. Nienawidzę zapachu jaj.
Jak się gotuje, no to trochę...
Trochę. Ten, kto teraz jest w piżamie. To by był teraz w piżamie.
I też możecie napisać w komach, czy się podoba ten film i czy może więcej może go będę robiła.
Na następny rok.
No, może też na następny rok.
Lepiej to dzisiaj obejrzyjcie, bo potem na przykład nie będzie Wielkanocy i co? Właśnie to jutro. Nie, dzisiaj.
Jutro będziemy święcili jajka.
Ja sobie przekładam, bo nie chcę mi się czekać. Aż to wyschnie, potem pomalować.
Dobra, obrócimy. Jak ktoś lubi Wielkanoc, to martwi się. <clears throat> Ja też lubię.
Wielkanoc jest spoko, bo nie idzie się do szkoły.
Nie tylko dlatego.
Bo jest fajna. O, mam tu całe puste pole, zobacz. O, pomalowałam jej. Za późno, bo miałam takie tu.
Ale ci te jajko. <laughs>
Co? No wiem, to muszę domalować, więc. Ale fajny śladek. Nie chcę. Jaki klops? Mamy jeszcze ostatnie jajo, jak to pomalujemy.
Ej, nie, jest więcej.
Ja.
Zapomniałam, ich jest 8. Sorry. Czyli po 4 mamy.
A ile?
Czyli raz, dwa, czyli po 2 jeszcze.
A w następnych odcinkach, jak skończymy malować jajka, to będziemy, nie wiem, koszyk będziemy udekorowali, coś takiego w stylu.
No.
<clears throat>
Jak nam wyjdzie koszyk, slajdy, na przykład po świętach.
Różnie.
Czy jeszcze jest?
<clears throat>
Tu wcale nie ruszyłam. O. Paulina, obróciłam. O. Fajnie mam, no nie? Biały jednak przydał się trochę.
Tak.
Tylko czarny. Tam, tam, tam.
Czarne jajko by było głupie.
<laughs> A może moglibyśmy wsiąść?
Zapamiętaj to.
No co z tego, żebyśmy się obrócili?
<clears throat> Pomóż mi może, co?
Czekaj chwilę.
O kurde, to jajko.
Pomaluję.
<clears throat> Tak wygląda to jajko. A w ogóle my jeszcze musimy dokończyć te pierwsze jeszcze.
No, więc co nie będzie trwało, tylko dwoma odcinkami.
Może.
Ty nie rozśmieszaj mnie.
Dobra, pomóż mi. <clears throat> A czasem...
Czekaj. Muszę pomalować. Oj, dobra. No, spróbuj to obrócić też. No.
O.
Uważaj, bo może ci się wypaść na przykład.
Tak?
No. A potem tak obracaj na boki, a potem spróbuj tak jak ja, wiesz, obrócić, tak jak ja.
O nie.
O, tak. Ej, mogliśmy od razu tak położyć, byśmy pomalowali całe.
Nie.
Zobacz.
To może tak na...
Następne może tak położymy, pomalujemy więcej.
To mi cały czas wypada.
O, właśnie tak. No właśnie.
Czemu to jest zielone, a nie...
Muszę to dopracować, te jaje, trochę mi nie wyszło. Ale ładnie mi to wyszło, no nie? To pomarańczowe.
Mogę sobie to zrobić?
Przepraszamy za dewiację kamery.
Laura, co ty zrobisz?
Troszeczkę spadła. Czekajcie. O, teraz widać.
Dobra.
Szanowni.
No wiecie, jak malujemy, no to nam kamera spada, więc sorry.
O nie? Uff, myślałam, że na obrus.
No i tak właśnie. Tak to właśnie wygląda.
No. Doskonale. Teraz czekamy wyschnie. Teraz idziemy do Bianki.
Okej, to u mnie już jest gotowe jajo całe oczywiście. Calusieńkie. Nawet pod spodem, zobaczcie. Tak kamera na to. O. Nie widzieli tym razem. Tak coś jak, no, całe, ale nie wiem, jak je teraz zdjąć. Podejrzewam, że to będzie bardzo trudne. A więc...
To bierz następne.
A jak? Jeszcze mam 8 słoiczków przynieść, co? A! Jak ja wyglądam? A! Muszę się umyć. O, tak, orzeźwiające.
Bianka, co ty robisz?
Myję się.
Ech, nie patrzcie na to. A jednak nie. <laughs> Niech to wyschnie.
Trochę mokro. Niech i chyba ja wyschnę. Tak, dmuchaj mnie. Dmuchaj mnie, żebym wyschła. Ej, drugie jajko będziesz mogła już pomalować.
A rewelacyjnie. <clears throat>
Okej, lepiej? Lepiej. Ja cię tego nigdy nie skończę.
To do następnego odcinka, bo muszę jeszcze te jajko wyschnąć.
Następny.
Nara.